Przez cały film wisiała mi jedna myśl z tyłu głowy. Kurczę, szkoda, że nie w IMAXie. Cześć, witajcie w Hype Trainie pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną są dzisiaj oraz...
Jak zwykle Natalia.
Tradycyjnie Radek.
Dzisiaj pomówimy sobie o naszych pierwszych wrażeniach z filmu Buzz Astral, nowy film Pixara, film Toy Story, ale nie do końca, ponieważ jak to sam film opowiada, jest to film, którego fanem był Andy i dlaczego, i dlaczego był fanem Buzza Astrala, na podstawie którego powstała zabawka Buzz Astral. To jest skomplikowane, ale nie do końca. My sobie pomówimy bezspoilerowo o naszych wrażeniach, mamy chyba kilka przemyśleń co do tego filmu, bo mało rozmawialiśmy przed tym nagraniem, jak nam się ten film w ogóle podobał. Jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy waszego zdania. Natalia?
No dobra, zacznijmy od tego.
No.
Ja wiem, że jestem monotematyczna czasami, ale pierwsze sceny w ogóle tego filmu to miałam tak, że ej, jakbym oglądała Herezję Horusa Warhammer czterdzieści tysięcy dla dzieciaków.
Mówisz po polsku jeszcze?
Serio?
Co to jest? Co to jest?
No, Warhammer czterdzieści tysięcy, takie fantasy.
Wiem, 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 ale za każdym
Ja, ja...
I
razem jak słyszę Warhammer takie, o nie, nie, mój mózg się wyłącza.
mega mi się skojarzyło z niektórymi akcjami, które miały miejsce w Herezji Horusa i szczególnie te, te żuczki, te, te latające owady i w ogóle te bronie i tak myślę, wow, mega, masakra, jakie to było świetne i miałam bardzo dużo skojarzeń z tą serią i dlatego chyba mi się bardzo podobało, z tego względu też.
Okej. Ale tak bardzo, bardzo jakbyś, nie wiem, bo ja mam wiele różnych myśli, dopiero sobie je układam. A tobie, Radku?
Och, ciężko mi powiedzieć. Z tego powodu, że oczekiwania odnośnie Buzza Astrala miałem strasznie wysokie.
Mhm.
Na szczęście trochę opadły ostatnio. To znaczy ja ogólnie jestem fanem filmów rozgrywających się w kosmosie, Star Treka. Widziałem bardzo dużo, oczywiście nie wszystko, więc jak już usłyszałem, że Pixar robi coś kosmicznego, to naprawdę czekałem na to bardzo. Miałem po prostu...
Od Wall-Iego.
Tak, tak, od Wall-Iego, od Wall-Iego. Wall-E to jest mój ulubiony film Pixara. Wall-E to cudo po prostu. To jest, to jest jeden z moich w ogóle ulubionych filmów w życiu, jakie widziałem. Dlatego Buzz Astral, naprawdę, oczekiwania miałem strasznie wysokie, szczególnie te, te zwiastuny. Ja tam wiadomo, chyba o żadnym innym filmie w ostatnim czasie nie tworzyłem tyle teorii przed samym zobaczeniem seansu. I ostatecznie ten film jest trochę inny, chociaż pewne rzeczy, które myślałem, są w nim. Właśnie mam dużo myśli, ponieważ ten film jest zdecydowanie bardziej tak jakby komediowy, bardziej taki nastawiony na gagi niż wskazywały.
Przygodowy też.
O, ja przecież na tym filmie tyle razy płakałam, po prostu cały czas się wzruszałam, znaczy
Ale nie, ale ja, ale, ale ja, ja nie mówię, że tu nie ma, tu nie ma jakichś takich bardziej wzruszających scen.
jest masa.
Ale ja nie mówię, że ich nie ma, ale jednak jakoś Jest, jest, mamy tutaj takich dużo komediowych postaci, bo poza właśnie Buzzem Astralem mamy właśnie tą, tą jego ekipę. Jak sobie popatrzymy na te dwa pierwsze zwiastuny, znaczy na teaser zwiastun w sumie pierwszy, to tam mamy właśnie te na przykład, nie wiem, te ujęcia tego Buzza Astrala patrzącego na tą, na tą planetę ta, w takim te pomarańczowych kolorach, czy jakieś tam inne takie, jakieś bardziej poważne ujęcia.
Tak. Mhm.
One są właśnie w tych poważniejszych momentach, ale jednak jest tu dużo tej komedii z kompanami Buzza wprowadzonej, która
Więc, znaczy z kompanami też, ale chyba najwięcej z Koteksem, tak? Kotek był najbardziej komediową instytucją w tym filmie.
akurat, akurat Kotex to jest według mnie wspaniała, wspaniała rzecz w tym filmie. Odnośnie kotka to naprawdę nie mogę mieć jakichkolwiek zastrzeżeń, bo po prostu to jest postać, która, znaczy niby jest comic reliefem, jednocześnie ona jest jednak, znaczy on w sumie jest promotorem kilku sytuacji w tym filmie, dlatego, dlatego tak, dlatego akurat co, co do Kotexa nie mogę mieć jakichkolwiek zastrzeżeń, bo to akurat jest, bo wiadomo, zawsze musi bohater mieć jakiegoś co najmniej jednego kompana, bo inaczej...
Posuwa akcję do przodu bardzo często. Czyli to jest sidekick, po prostu Kotex jest zupełnie sidekickiem Buzza Astrala.
Tak, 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 bo inaczej, bo inaczej bohater po prostu sam gada do siebie, co zresztą jest też kilka razy w tym filmie zauważone.
Okej. Na razie nie potrafię jakby wyciągnąć z waszych opinii jakby jakiegoś motywu przewodniego, ale ja powiem tak. Ten film jest czymś innym niż był reklamowany w zwiastunach, tak jak mówił Radek, tylko rzeczywiście w tych zwiastunach było tak jakby podniośle i tak bardziej był promowany dla starszej widowni, a to jest bardzo solidna przygodówka Pixara, więc nie ma co się obawiać, że po prostu każda widownia znajdą w tym filmie coś dla siebie. Może nie wiem, może nie wiem, dla mnie to, to nie, nie wiem, czy to dla mnie był może nie najlepszy dzień do oglądania, czy albo było coś z nagłośnieniem nie tak, czy trochę przyciszej, czy, ale on nie zrobił dla mnie aż takiego dużego wrażenia, jak myślałem, że zrobi.
Zdecydowanie. Yy, tak, a czyli to się, no.
Ale im dłużej o tym myślę, to dociera do mnie, że kurczę, to chyba nie jest tak do końca źle, ponieważ w niektórych momentach uderzył on w odpowiednie tony, w, we wzruszenia, w motywy jakby dorastania też postaci Buzza i jego jakby zmiany, ponieważ pa- <laughs> trzeba pamiętać, że Buzz Astral w tym filmie jest strasznym bucem. I, stra- I strasznie od początku zadufanym w sobie i przekonanym, że on umie zrobić wszystko, może zrobić wszystko, co doprowadza do różnych tragedii na początku.
Ja, tak.
Później w tym filmie przechodzi drogę, w której nam po prostu rośnie jako postać. I tak sobie myślę, kurczę, ale on w tej story też był bucem, jak się pojawił w domu Andy'ego.
Tak, dokładnie, właśnie tak.
I to ma bardzo sens.
Tak, właśnie też o tym myślałam na początku, myślałam, masakra. Nasz Buzz Astral w tym filmie jest strasznym egoistą, który nie widzi tego, co się dookoła niego dzieje, jest celem tylko ja, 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 jego cel i generalnie nie słucha tego, co ludzie dookoła niego mówią.
Mhm.
Wszystko właśnie musi być po jego, ale właśnie dokładnie to, co mówisz, sobie myślę, kurczę, ale właśnie Buzz Toy Story, tak, dokładnie był tą postacią, która też nikogo nie słuchała, tylko też myślała po swojemu, też był taki egoistyczny i faktycznie tak jest. I tak się zgodzę też z wami stuprocentowo co do tych zwiastunów, bo wydaje mi się, że zwiastuny sprzedawały nam zupełnie co innego niż dostaliśmy. Ja nie mówię, że to jest źle, bo ten film był cudowny i bardzo mi się podobał.
Mhm.
Generalnie jeżeli ktoś oczekuje właśnie takiego bardzo bardziej podniosłego klimatu, może być rozczarowany.
Wall-E ma też bardzo takich dużo comic reliefowych i takich luźniejszych elementów, ale cały ton Wall-Iego jest taki...
Tak.
E, jakoś czuję się cięższy. Może nie wiem, może, może, ten ast- może ten Astral jeszcze tak urośnie trochę na mnie, ale póki
Refleksyjny, jest refleksyjny.
Znaczy, zobaczę, tak, tak.
co to inne filmy w ogóle.
Tak, tak, właśnie z tego właśnie mam to, trochę ten problem, że, że są na przykład momenty, tak jak na przykład sekwencja na początku filmu, gdzie jednak czuć właśnie tą podniosłość, czuć właśnie, że, że to jest, że nie jest jednak to tylko oparte na jakichś gagach, ale jednak w ostatecznym rozrachunku to właśnie to, co jakoś najbardziej mi wybrzmiało, to jednak wybrzmiały te, te elementy przygodowe, te elementy humorystyczne, te trochę może związane z przemianą Buzza, ale to nie było jednak jakoś tak podane w sposób jakiś taki podniosły, tylko po prostu mamy przemianę bohatera. W sumie, no nie wiem, nie wiem, tak jakby, nie wiem, trochę inaczej jakby były.
Też, ja też mam taką myśl w głowie, że ten film jest skonstruowany w taki sposób, jest podany tak, w taki sposób, że mm, dzieciaki, do których ten film był skierowany, które mniej więcej są w wieku Andy'ego, kiedy on ten film y, oglądał, kupią go w stu procentach i będą zakochane w postaci Buzza Astrala i będą chciały mieć figurkę Buzza Astrala. Jestem o tym stuprocentowo przekonana, bo myślę, że gdybym była te sporo młodsza i byłabym dzieckiem, to po tym filmie też strasznie chciałabym mieć zabawkę z Buzza Astrala, tak? Byłabym zachwycona jego przygodami i, i mega by mnie wchłonął ten świat.
Trzeba powiedzieć, że ten film jest taką bardzo ładną furtką i bardzo przystępną furtką do takiego science fiction, trochę jakiejś space opera czy coś w tym stylu, bo, bo ten film pod kątem wizualnym i realizacyjnym, no to jest wiadomo, top, top Pixara, tutaj lepiej nie ma.
Tak.
<laughs> Jakby wyżej, jeśli chodzi o filmy animowane, nie można się wznieść, bo każde lokacje są unikatowe, wszystko się wyróżnia i postaci mają swoje cechy.
No.
Widzicie, ja się boję tutaj mówić o, o zbyt wielu rzeczach, ponieważ taki zaskakujący jest otwieracz. Znaczy, niby ludzie mówili, że on jest przewidywalny, aczkolwiek on ma bardzo dużo zaskoczeń od samego początku i temu, jak w ogóle toczy się fabuła, przez co na początku myślałem, okej, w jakim, w jakimś kierunku to idzie, ale później do, do mnie dotarło, że o, to będzie już w pewnym momencie mnie uderzyło, że to będzie o wiele bardziej bolesne i nostalgiczne od samego początku.
Mhm. Znaczy, wiesz, Wiesz, z jednej strony przewidywalne są, przewidywalne jest to, jak to się zakończy, tak? Jakby logicznym dla mnie było, jakby od początku do końca wiedziałam, że ta droga, którą przechodzi nasz bohater, kończy się tak, a nie, nie inaczej. Jakby dla mnie to było logiczne, ale jakby wszystkie rzeczy, które dzieją się dookoła, były dla mnie niespodzianką. Elementy, które tam się pojawiają, jakby chodzi, czy nie musiał?
Ale nie musi, ale on nie musiał przebyć tej drogi. Ten film jakby, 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 jakby kończył się tak, jak powinien się, jakby tak jak się zaczynała misja naszego głównego bohatera od samego początku, to by się skończył zupełnie inaczej i stałoby się coś zupełnie innego. Ale tutaj dochodzi do pewnej refleksji.
Okej. Znaczy dla mnie ta sama droga, jakby, przepraszam cię jeszcze, chodzi o to, że sama droga, którą on przebywa, była dla mnie mega zaskoczeniem, że tam było bardzo dużo zaskakujących
Tak, ale...
No jasne.
elementów. A finał dla mnie był okej, przewidywalny, co nie?
Tak, a czyli trochę mam trochę problemy z tymi zaskoczeniami, bo mamy właśnie taki wątek, który na początku mnie zaskoczył, ale ostatecznie jakoś, nie wiem, wybrzmiał jakoś tak średnio. Ogólnie mam w tym, w tym filmie jakiś taki problem, że, że jest dużo wątków, dużo, nie wiem, postaci, które, które są, ale które jakoś nie mogę powiedzieć, że były złe, ale coś mi w nich brakło.
Wiem. Mhm.
No właśnie tak jest, czy to z osobami, które właśnie są z całą załogą Buzza, którą tam poznaje w pewnym momencie i z którą przeżywa przygody, czy też z pewnym posta- z pewną postacią, którą spotyka w pewnym momencie i z zwrotem akcji właśnie związany z, z nim. I wszystko takie było, no okej, okej, ale właśnie brakowało jakiejś tej magii Pixara, tej magii, nie wiem.
Wiesz, no, a z drugiej strony też jakby, no nie wiem, może nie bez powodu potem mamy zabawkę samego Buzza, a nie ekipy, bo reszta tej ekipy nie do końca wybrzmiała tak, jak wybrzmiał sam Buzz. No sorry.
Logiczne, ten film nie może być taki rewelacyjny, ponieważ musi się pokrywać z lore Toy Story. To jest...
Dokładnie.
<laughs> Chociaż ja lubię myśleć o tym filmie, że nie jest tym filmem, który oglądał Andy, tylko jest remake'iem tamtego filmu, który oglądał Andy. <laughs> W, in, w inny myk.
A, a wiecie, co mogę powiedzieć? Powiem o jednej scenie, która mi się w tym filmie naprawdę spodobała, bo właśnie mi brakowało tej takiej trochę, nie wiem, eksploracji kosmosu, trochę jakichś takich scen, które wykorzystują e, kosmos tak w pełni, które nie są takimi scenami schematycznymi dla filmu akcji, czyli, czyli jak jedna z naszych bohaterek e, musi udać się z jednej śluzy do drugiej śluzy, a pomiędzy tym jest przestrzeń kosmiczna.
Jasne.
I ta scena wyglądała fantastycznie. Jeżeli ona była w formacie IMAXowym w IMAXie, nie wiem, ponieważ wiem o tym, że tylko wybrane sceny, to musiała ona naprawdę wyglądać rewelacyjnie. Naprawdę, tak jak sceny, sceny właśnie rozgrywające się w, w kosmosie w najlepszych filmach live action. Więc to akurat mnie naprawdę zaskoczyło. Trochę właśnie mi zabrakło takich widowiskowych scen w innej części. Wiadomo o tym, że były jakieś takie sceny akcji, ale coś mi trochę zabrakło.
Mhm. Bo, bo, bo rzeczywiście tego kosmosu nie było aż tak dużo w tym filmie. Było bardziej dużo różnorodnych planet, dużo miejscówek w różnych, nie wiem, w jakiejś bazie, w jakichś miejscach takich stricte technicznych.
I był na przykład w kab- w kab- bardzo przyziemny film, jak na film bardzo kosmiczny, bo jeśli na przykład mieliśmy kosmos, to już mieliśmy Buzza w, w kabinie tego statku kosmicznego lub w innych wydaniach.
Przyziemny.
Jasne, trochę było tego kosmosu, ale nie aż tak dużo, powiedzmy.
Ale czy ogólnie możemy powiedzieć, żeby to był zły film? Nie sądzę, żeby... żeby...
Nie.
Nie, nie, właśnie, właśnie to jest czasem problem z ocenianiem filmów Pixara, że co do filmów Pixara czasami mamy po prostu gigantyczne, gigantyczne oczekiwania, co ja na przykład kojarzę na przykład z Gdzie jest Dory.
Mhm.
Jak ja obejrzałem Gdzie jest Dory w kinie, to ja tak stwierdziłem, hmm, hmm, hmm. A potem jakieś dwa lata później obejrzałem, obejrzałem na płycie w domu i stwierdziłem, jaki dobry film, jaki dobry film, to jest taki fantastyczny.
Tak, ta, tak.
Ale ja ci powiem, czy jeszcze wam powiem, że mm, też wydaje mi się, że target, który może być też zupełnie inny, że młodsi widzowie będą się naprawdę na tym filmie bawić dużo lepiej niż starsi.
Na pewno. Tylko dla mnie to jest jakby baza, od czego powinien zaczynać film Pixara, że jakby dla tych widowni ten film i tak, jakby to nie podlega w ogóle żadnym dyskusjom, ale filmy Pixara ogólnie są, zawsze docierają też do starszych widowni i y, coś z, z nich można wyciągnąć, chociaż nie, nie wiem czy zawsze, ale nie, nie, on, ten film, ten film rośnie tak powoli sobie na mnie i ja może nie mam tak jak w przypadku Radek, Gdzie jest Dory, bo ja Gdzie jest Dory kochałem od pierwszej sekundy, ale ten film, eh,
Jednak no. Chociaż powiem wam ci, ale tutaj no. Ym,
Znaczy, ja, znaczy to nie jest jakby co,
tak.
ale no.
jeżeli, jakby co, jeżeli, bo my tutaj tak mówimy, jakbyście, nie wiem, jeżeli teraz myślicie, że to jest film typu, nie wiem, Minionki czy coś tego typu,
O broń
Nie,
to nie, oczywiście
Boże, to jest nadal
absolutnie.
tutaj są, tak, tak, tutaj
klasa klasy.
Tak.
są, tutaj są naprawdę wiele elementów, które zadowoli starszego widza, tylko po prostu się zastanawiamy, ile tego jest i ile względem całego filmu.
Znaczy, no właśnie chciałam przeczytać. Aczkolwiek dawno nie miałam czegoś takiego na filmie animowanym. Faktycznie, teraz jak sobie myślę, że miałam dwa takie były motywy, które mi dały bardzo poważną, osobistą refleksję, gdzie byłam w stanie to troszeczkę do swojego życia przystosować i, i pomyśleć sobie o czymś, że kurczę, robię coś, co robi nasz bohater, a widzę, jakie on ponosi tego konsekwencje i może ja powinnam jednak się zreflektować w swoim życiu nad tym.
Mhm.
Faktycznie miałam taki element.
Jasne, ten film jest wzruszający też na wielu płaszczyznach i dający, i dający do myślenia tak w ogóle, więc myślę, że to jest w ogóle początek tego.
Oj, bardzo. Mhm.
Ja w ogóle się cieszę, że mówimy o takim Buzzie Astralu, czyli takim powiedzmy spin-offie jako kolejnej rzeczy od pewnej marki Toy Story, jako rzeczy, która jest okej, jest w porządku i roś, rośnie na nas to, ale na przykład filmy oryginalne Pixara, które wychodzą od kilku lat, wszystkie są top, top i w ogóle nie mamy żadnych wątpliwości, bo to jest dobry kierunek. Jeśli w wytwórni Pixar produkcje tak stricte oryginalne od podstaw nadal są na najwyższym poziomie i zawsze mówimy, że są hit, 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 to myślę, że nie mamy co się martwić o Pixara.
Ale jeżeli zastanawiacie się, czy iść na ten film do kina, czy sobie odpuścić, Koniecznie, nie ma co się zastanawiać.
Koniecznie. Koniecznie sobie odpuścić. Nie.
Niekoniecznie biec do kina.
<laughs> Oczywiście.
I są, i są trzy sceny po napisach.
Tak.
No,
Trzecia tak późno, że musicie zostać do ostatniego logotypu, do samego końca.
Tak, tak. Dopó- naprawdę, nawet jak zobaczycie czerń przed chwilę, przez chwilę, to jeszcze się nie zniechęcajcie, bo będzie ostatnia scena po napisach. E, aczkolwiek nie jestem pewien, czy warto na nie zostawać. To, to, to już jest wasze osobiste.
jak macie czas.
To, to jak macie czas i, i w ogóle warto zostawać na napisy końcowe, żeby sobie pooglądać i po, jakby z szacunku dla twórców też przeczytać. Nie są aż tak długie, jeśli zresztą w przypadku filmów animowanych zawsze to jakoś tam wypada. Oczekiwania versus rzeczywistość? Yy, może dlatego, że były oczekiwania bardzo duże, może dlatego, że zwiastuny trochę zwiastowały nam inny ton, mam wrażenie, ale teraz jak już wiem, czym jest ten film, to już będzie tylko lepiej.
Hmm. Ja go kocham.
Mhm.
Jest, ma specjalne miejsce w moim serduszku. To jest takie osiem na dziesięć dla mnie, jakbym miała to oceniać w jakiejś skali.
Ja, ja myślę, że jeszcze muszę sobie przetrawić kilka seansów tego filmu. Dobrze, dajcie nam znać, co wy uważacie o tym filmie w komentarzach pod tym filmem, ale bez spoilerów, nie spoilerujmy sobie nawzajem.
A na kanale Hype versus Rzeczywistość możecie napisać, jakie są faktycznie wasze refleksje w stosunku do waszego hype'u wcześniejszego.
Zapraszamy też na grupę Disney Plus Polska na Facebooku, gdzie też możecie skomentować ten film, jak i inne produkcje Disneya.
Nie czekajcie, aż ten film pojawi się na Disney Plusie. Jasne, nie ma go niestety w Polsce w formacie IMAX, ale i tak na wielkim ekranie robi wrażenie. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.
Pa!